Witam was bardzo serdecznie, ja nazywam się GhostTrace i wracamy do gry ABZU. W ostatnim odcinku jednak dowiedzieliśmy, że nie jesteśmy jednak istotą żywą, lecz robotem, który jakoś miał chyba być na straży tej cywilizacji albo na straży natury. Jednak trochę się coś zrąbało, bo... O, tu jest ten rekin, którego on chyba umiera. Bo on ugryzł ten... tego robota. Oj. A nie możemy mu oddać tej jakby duszy? No i tak to jest. Maszyny powstają, zanieczyszczają środowisko, a... No to porusza problem nawet... No, porusza problem dzisiejszego świata, nie? Co, będę mógł wyjść z wody? Wow! Ty, nie wiedziałem, że w tej, <laughs> w tej grze będę mógł chodzić normalnie po, po ziemi. Zgniotę żabę. Okej. O, jest to miasto, tak? A, to są nawet ptaki. Ptaki pod wodą? Hoppa! O, dobra.
Tu jest jeden przełącznik, żeby odblokować łańcuch. Może to było jak w tym. Jak to się nazywa? Jak w Terminatorze, nie? Stworzyli sztuczną inteligencję, która miała im pomagać. A tymczasem ta sztuczna inteligencja się zbuntowała przeciwko nim i uznała ich za zagrożenie i ich wyeliminowała. W sumie ten temat jest wszędzie, kurczę, poruszany. Nie wiem, czy graliście może w Mass Effecta. Tam też była rasa Quarian chyba? Którzy stworzyli sobie tak samo sztuczną inteligencję jako niewolników. No i można było się spodziewać, że ta sztuczna inteligencja w końcu się zbuntuje i Quarian tak wyeliminowali, że musieli uciekać z własnej planety. True story. Wlezę z tej strony? Nie. No i co ja mam tu teraz zrobić? Tu nie wypłynę nawet. O, ale stąd się da wyleźć. Okej. Udało się otworzyć. Są delfiny chyba. Bardziej przypominają te dinozaury. Putu? Buto? No jakoś tak się nazywały. Bohito? Bonito. O, Bonito się nazywały te takie delfino cosik.
Okej. Okej. To jest taka jakby Atlantyda? O, jaki wielki żółw, nie? Ja pierdzielę. Ale byczy. Archelon. No potem z ciekawości zobaczę w necie, czy coś takiego faktycznie istnieje. Ale chyba nie, no kurde, takich wielkich żółwi chyba nie ma. A i to jest ta fontanna, co robi tą dziwną wodę. Oni tą dziwną wodę brali w te dzbanki i lali tam gdzieś, żeby było życie? Dobrze ja to rozumiem? Hmm. Mówię, kurde, taka Atlantyda. Hoppa. Dobra, teraz mam pewność, że to są dinozaury. Bo te istoty raczej już nie żyją w naszym ekosystemie. O, to są bonito. W każdym bądź razie tak mi się wydaje, że to są bonito. Jakbym jednego dopadł, to mógłbym sprawdzić swoją tezę.
O, tu coś mogę zrobić. Ciekawe, co tutaj jest. O, jest, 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 jest. Bonito, czekaj. Nie, to jest Ichthyosaurus. To nie Bonito, to jeszcze coś innego. Okej, teraz ta fontanna płynie tam i otworzą się te drzwi prawdopodobnie. Okej. I tu jest kolejny jakiś przełącznik. Normalna Atlantyda, nie? Płyniemy do góry. Okej. Wow, jakie to jest kurde duże miasto. Mówię kurde, ruiny Atlantydy, nie?
To hop. O, płynę z prądem. O, to są młode te. Gdzie ten prąd morski nas prowadzi? Wow. Do prawdziwej Atlantydy. Ja, ale ładnie. Serce Atlantydy? Serce Atlantydy. Hop. Tu mamy wir.
I co to pokona tego wielkiego <laughs> robota? O! No proszę. Nasz ziomek. Wow, i się zregenerowaliśmy. Klep, klep. Gdzie ja płynę? Wow, jaką ja mam moc! Jak ja szybko pływam. Mogę się wybijać z tym rekinem normalnie, nie? Jakie to jest zajebiste. Ale rekiny tak chyba nie umieją robić jak delfiny. Chociaż nie wiem, mogę się mylić. A, idziemy pokonać tego złego robota. Wow, niszczymy go. Ciach. Giń. Niedobra technologia. Jak żyją rybki. Znowu płynę z tym rekinem, tak? Okej. Okay. Znowu ta brzydła technologia. Benz. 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 Benz.
Okej. Jezu, muzyka w tej grze, Boże, jakie melodia z... Ten, oprawa, ten... E, audio, kurde, podczas tej teraz eksploracji jest świetna. Jezu, aż się wczuwasz strasznie w tą grę, naprawdę. Strasznie mi się podoba. Chyba, kurczę, jak skończę ogólnie całą tą grę, to będę <laughs> słuchał soundtracku z tej grze tylko. Z tej gry. Wow, wow, wow. Coś się zepsuło. Się nie mogę trafić, nie? Pędz. Dobra, zostało ostatnie. To jest cztery. Te ryby za tobą płyną, nie? To jest szadowe. Ten rekin też. Ja się go bałem, myślałem, że on jest zły, a... Okazał się nawet spoko ziomkiem. Dlatego, że mu pomogliśmy. Muszę sobie zawrócić. O, jeden jest w powietrzu. Uuu. Muszę się rozpędzić. Pędz. I mamy kałamarnicę. I został ostatni główny wróg. I z wielorybami, tak jest. Hurra! Muszę się trafić teraz. Dawać rybki. Nie ma mocnych teraz. Na mnie. Giń.
Zdychaj! Koniec? Mogę sobie pływać, tak? Moi mili... Kurczę. Nie będę nim pływał na razie, z tym rekinem. Mogę gdzieś tam daleko, daleko płynąć, czy tylko... Nie, mogę tylko tutaj się z nim kręcić. Moi mili, króciutka gra na trzy odcineczki. No, tak półtorej godzinki grania, ale naprawdę, naprawdę piękna historia, która nie wymagała słów, nie wymagała jakichś większych, grubszych dialogów, nie, nie wymagała praktycznie nic mówić. Wystarczyło coś pokazać i pięknie to obrać w otoczkę audio. Gra naprawdę przecudowna. O, jeszcze tu jest coś do zebrania. Bardzo mi się podobała, jest no przepiękna. Już dawno od Rime chyba nie widziałem tak ładno, ładnej, kolorowej gry. Audio. Uff, audio sobie chyba będę słuchał, soundtracku z tej gry będę sobie słuchał chyba poza w ogóle, tak w tle, jak będę coś robił czy pracował. Naprawdę jest świetna. Co jeszcze mogę więcej o niej powiedzieć? No, na pewno jest więcej znajdziek, których ja e, osobiście nie znalazłem, ale serdecznie wam polecam. Steruje się świetnie, pływa się bardzo dobrze. No i kurczę, jeśli chodzi o refleksję, to ludzkość powinna tworzyć technologię, która współpracuje z naturą, a nie ją niszczy. No.
To było z tej strony na tyle. Jak ją oceniam bardzo wysoko. No kurczę, dla mnie gierka taka, wiecie, nie taka kurczę jakaś rozbudowana, taka, tylko te nie wiadomo jaka, nie wiadomo jaki gameplay, nie wiadomo ten, tylko po prostu króciutka gierka przygodowa, pokazująca jakąś, y, jakiś problem współczesności, jakiś y, tą tematykę dzisiejszego świata i obrane to w bardzo sympatyczną y, ten oprawę audiowizualną i wszystko jest dopięte. Jeżeli chodzi o typu, tą typu gierkę, to na przykład na, naprawdę dla mnie dziesięć na dziesięć. Super gierka, każdemu polecę, jeżeli będzie miał chwilkę czasu, bo to jest typowa gierka, nie taka, żeby się skupiać cały czas, o co tu chodzi, czy tam strzelać, tylko po prostu się odprężyć i dać się ponieść falom i prądom morskim. Dziękuję wam bardzo za uwagę. No nic, trzymajcie się, do następnego odcinka.